Komu taką piękną hybrydową Kiję? Pełne wyposażenie, dwudziesty rok, otwierany dach, wentylowane, grzane fotele, podgrzewana kierownica, automat. Wszystko ma. Wszystko ma. Benzyna plus elektryk, dwieście pięć koni mechanicznych, zobaczcie. Ładuje się w tej chwili z gniazdka. siedemdziesiąt kilometrów z prędkościami do stu dwudziestu na godzinę. Ten samochód jest w stanie pokonać na samym prądzie. Co to oznacza, że mając szesnaście kilometrów do pracy, jestem w stanie jeździć praktycznie za darmo. A co wy na to? Teraz sobie sprawdzimy realne spalanie naszej Kii Optimy w hybrydzie. Tu mamy przepływy energii. Zobaczcie, styl jazdy. Ekonomiczny trzydzieści sześć procent, normalny pięćdziesiąt trzy procent, agresywny jedenaście procent. sześć i osiem litra z sześćdziesięciu siedmiu i pół kilometra. Przy czym tutaj był dosyć długi odcinek pokonany po obwodnicy Warszawy. Gdyby jechać przepisowo sto dwadzieścia, na pewno by to spalanie było przynajmniej litr mniejsze. Gdyby zamiast obwodnicą jechać przez miasto, no to to jest naturalne środowisko hybrydy, wtedy spalanie byłoby jeszcze mniejsze. Co o tym sądzicie? Dużo, niedużo? Napiszcie w komentarzach. Żeby nam nikt nie wyrzucił filmu, proszę bardzo. Nie jedziemy, stoimy, dojechaliśmy na miejsce. Zaraz będziemy ładować naszą Kiję. Jedna czwarta niecała baterii. I proszę bardzo. sześćdziesiąt kilometrów, godzina osiemnaście. jeden i jeden litra średnio na sto kilometrów. Jazda w terenie zabudowanym, dwadzieścia kilometrów po drodze szybkiego ruchu do stu dwudziestu kilometrów na godzinę. Jazda między miejscowościami, więc jazda raczej spokojna. Środowisko dla hybrydy raczej naturalne. Co o tym sądzicie?